Kłania się z Włocławka sierżant Tadek, obraz i dźwięk nagrywany z kamery na sondy. Proszę panią, rzeczywiście przekroczyła pani prędkość chyba. O. A co tam synowi się stało, pani powie? Mogę zobaczyć?
No nie wiem, woreczek czy wyrostek, nie wiem, no pędzimy.
Tak na szybko.
No.
Panią wylegitymuje siła rzeczy, siła, że tak powiem, sprawcza tutaj.
Pod wieniec?
Pod wieniec? Dobra, to na sygnale panią odstawimy. Pod wieniec.
Dobra, dobrze, dziękuję.
O, powie, że z panią jedziemy do tego. Stan awaryjny jest. Dyżurnemu. Tej.
Tak, albo już ten woreczek na chirurgię.
Od razu na chirurgię pojechał?
No, no.
Dobrze, ja bym poprosił pani do koła. Tu jest, zastosowaliśmy stan wyższej konieczności.
No.
Podprowadziliśmy panią z synem do szpitala. Wiadomo, w wyższym celu, tak?
Tak.
On został od razu zabrany na chirurgię, tak?